Ok, sobota, nie sobota, weekend, nie weekend, nieważne, działamy, nie śpimy, jest do odebrania kasa od giełdy ByBit. Zapraszam do oglądania. Witam Was na kanale Krypto Podróże, mam na imię Dominik i w tym nagraniu pokażę Wam, jak ubiegać się o darmową kasę od giełdy ByBit. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i z tego miejsca zaznaczam, przypominam, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ok? Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Jakiś czas temu na moim kanale Krypto Podróże w jednym z filmów robiliśmy podobne zadania, jeżeli chodzi o giełdę ByBit i dostaliśmy niedawno, kilka dni temu, darmową kasę. Osoby, które logowały się na swoje konto na giełdzie ByBit na spocie, miały darmowe pieniądze. Już teraz nie pamiętam, czy to było siedemnaście czy dziewiętnaście dolarów, mniejsza o to, natomiast darmowa kasa się pojawiła i nawet żartowaliśmy na grupie telegramowej Krypto Podróże, że jest to kasa z kosmosu, bo nikt nie wiedział, za co ona wpłynęła na nasze konta. Po czasie okazało się, dostaliśmy maila oczywiście z potwierdzeniem, że w takim i takim konkursie braliśmy udział i, i już jesteśmy nagrodzeni, możemy sprawdzić nasze konta spot. A więc daj sobie szansę i w tym konkursie również weź udział. Jeżeli nie masz jeszcze konta na giełdzie ByBit, link do tej giełdy znajdziesz w opisie tego nagrania. Załóż pomalutku, spokojnie i wykonaj kilka prostych zadań, które za chwilę Ci pokażę, pokażę, bo naprawdę darmowa kasa z internetu jest możliwa i osoby, które są na Telegramie Krypto Podróże, są tego świadkami i doświadczają tego <laughs> na własnej skórze. Jeżeli jeszcze nie jesteś na grupie telegramowej, link do tej grupy również znajdziesz w opisie tego nagrania. Dobra, jesteśmy już na ekranie mojego komputera, dokładnie na blogu giełdy ByBit i tutaj mamy opisane wszystkie zadania, konkursy, w których możemy wziąć udział, jeżeli chodzi właśnie o ten event i za co możemy oczywiście zgarnąć darmową kasę. Ja skupię się tylko i wyłącznie w tym nagraniu na quizie oraz na zadaniu na Twitterze, bo tam nie musimy angażować swoich środków. Ok, jeżeli chcecie wykonywać również też inne zadania, podlinkuję Wam ten artykuł w opisie tego nagrania, będziecie mogli sobie do niego wrócić. No i teraz przejdźmy sobie już na giełdę ByBit. Jeżeli nie macie jeszcze konta na tej giełdzie, to tak jak mówiłem na początku, link do tej giełdy znajdziecie w opisie tego nagrania, ok. I tutaj sobie kliknijcie Buy Fee Center, a następnie Launch Pool, ok. Wyświetli Wam się taka strona i tutaj po pierwsze przypomnę Wam, że mamy możliwość, jeżeli macie tokeny B I T, wrzucić je do stakingu na sto procent A P I, za co będziemy dostawać oczywiście tokeny R U N, ok? A więc wrzucamy tutaj bity, one nam kopią runy, jest A P I sto procent, a więc całkiem spore. Jeżeli nie chcecie kopać run z jakiegoś powodu, możecie oczywiście wrzucić, mm, swoje tokeny B I T do stakingu tutaj na pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć procent i tutaj dostajecie tokeny B I T w zamian. Ja tutaj trzymałem cały czas swoje tokeny do momentu, aż się ta pula nie pojawiła, ponieważ jest tutaj większy procent, a wszystkie tokeny R U N, które dostanę, oczywiście bezpośrednio zamienię na bity, aby pomnażać ich ilość, bo są one mi potrzebne do tego, aby budować tutaj fajny kapitał. Jak widzieliście od początku, jeżeli śledzicie mój kanał Krypto Podróże, jeżeli subskrybujecie, to wiecie, że zbudowałem sobie fajny kapitał tylko i wyłącznie korzystając z takich darmowych akcji, ok? Wszystkie bity, które posiadam tutaj na tym koncie, a jest ich już teraz całkiem sporo, bo ostatnio, kolokwialnie mówiąc, w cudzysłowie znalazłem ponad trzysta pięćdziesiąt sztuk tutaj na ByBit, no to mam już dość sporą ilość, żeby korzystać z różnych akcji, właśnie takie jak Launchpool czy Launchpad. I właśnie a propos Launchpad, zobaczcie, on niedługo tutaj też rusza. Jeżeli macie tokeny bit na giełdzie ByBit, no to będziecie mogli wziąć w tym udział dokładnie za jeden dzień i siedemnaście godzin, czyli w poniedziałek musimy tutaj alokować swoje środki, jeżeli oczywiście chcemy wziąć w tym udział. Ja mam na tą chwilę dwieście siedemdziesiąt siedem bitów, w tym momencie mam ich ogólnie ponad pięćset, natomiast, y, taka liczba jest tutaj tylko i wyłącznie do dyspozycji, bo te bity, tak jak mówię, znalazłem niedawno i wrzuciłem je tutaj na to konto. Także jak minie ten okres, po prostu klikamy Commit Now i bierzemy w tym udział, a wiecie, że tutaj również można było fajną kasę zarobić, jeżeli chodzi o te poprzednie akcje, w których braliśmy udział. To jest tak tylko tytułem wstępu, abyście wiedzieli o tym, że takie akcje na giełdzie ByBit są, żeby po prostu z nich korzystać. Jeżeli macie tokeny bit na giełdzie, no to warto je zagonić tutaj do pracy. No a jeżeli chodzi o zadania, które możemy wypełnić, jest to między innymi quiz oraz akcja na Twitterze. Zacznijmy od quizu. Klikamy Study Now. Ja już go wypełniłem, więc tylko pokażę Wam wynik. I tutaj jest do zgarnięcia pięćdziesiąt tysięcy tokenów run, oczywiście podzielone na osoby, które wezmą w tym udział i poprawnie odpowiedzą na te zadania. Czyli przykładowo, jeżeli sto osób weźmie w tym udział, będzie pięćset tokenów do rozdania na każdą taką osobę. Jeżeli będzie tysiąc, no to będzie pięćdziesiąt takich tokenów i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to rozumiecie. I tu są odpowiedzi, które są na pewno poprawne. Ja również te odpowiedzi pokazałem Wam na grupie telegramowej Krypto Podróże. Więc tak jak mówię, jeżeli jeszcze nie jesteście na grupie telegramowej, dołączcie, jest nas już prawie dziewięćset osób tutaj. Ja nie spamuję, raczej staram się nie spamować informacjami na tej grupie, tylko ważne akcje, konkursy, bonusy, airdropy czy inne akcje, gdzie można zgarnąć darmową kasę, staram się Wam tutaj pokazywać lub po prostu ważne informacje w świecie kryptowalut. Ok, więc sobie dołączcie, nie ma tutaj spamu, a jeżeli będziecie chcieli czynnie uczestniczyć na naszych czatach, no to możecie sobie kliknąć w tym miejscu i tutaj jest informacja z linkiem do grupy telegramowej, na której każdy może zabierać głos, każdy może informować o takich akcjach i dużo z nas korzysta właśnie z takiej możliwości, informuje. Tutaj macie tego przykład, informuje o takich akcjach, daje znać, co dzieje się w internecie, z czego warto korzystać. Właśnie tutaj mieliśmy odpowiedzi od Matt G. Wielkie dzięki za to, że udzieliłeś nam tych odpowiedzi, że pomogłeś wszystkim gru-, osobom na tej grupie, aby mogły po prostu łatwiej uczestniczyć w tym quizie. Na grupie telegramowej Krypto Podróże również pomagamy sami sobie, tak? Jeżeli jest jakiś airdrop, w którym dana osoba z grupy bierze udział, my staramy się jej pomagać, tak? Żeby zdobyła jak najwięcej punktów, żeby jak najwięcej kasy zgarnęła. I jednej z osobie, która brała udział w konkursie Ari Ten ostatnio, udało się zgarnąć główną nagrodę, z czego jesteśmy, ja przynajmniej jestem dumny jako uczestnik grupy telegramowej Krypto Podróże, bo jestem uczestnikiem takim jak i wy, każdy ma równe prawa, nie ma tutaj osoby ważnej lub ważniejszej, ok? No i tutaj macie odpowiedzi do tego quizu, wróćmy do konkretów. Jedynka, czwóreczka, dwójeczka, jedynka, i jedynka. No i tutaj na samym dole podajemy osobę, którą śledzicie, czy to na YouTubie, czy na Twitterze, jeżeli chodzi o świat kryptowalut. Ok, ja tutaj dałem Piotra Ostapowicza, bo jest to mój kolega, więc sobie tutaj jego wpisałem, ale jeżeli, jeżeli oglądacie mój kanał, jeżeli dowiedzieliście się o tej akcji z mojego kanału, bym był bardzo szczęśliwy, jeżeli wpisalibyście tutaj kryptopodróże, to pomogłoby mi rozwijać mój kanał na pewno. No i kolejna akcja, klikamy sobie w tym miejscu Share Now i wybieramy social media, które chcemy udostępnić, na przykład Twitter. Otworzy nam się konto ByBit i szukamy ten post. Z tego, co się orientuję, jest to ta informacja. Możecie dać sobie serduszko, klikamy w tym miejscu, podaj dalej lub cytuj tweeta, to już od Was zależy, nie ma to znaczenia. Ja to zrobiłem w ten sposób, zobaczcie. Dałem cytuj tweeta, dopisałem kilka słów, no i to jest ta informacja. Robimy screenshota tej wiadomości, również klikamy sobie w tym miejscu i klikamy kopiuj link do tweeta, następnie submit now. Ja już mam to zrobione, więc jeszcze raz tego robić nie będę. No i oczywiście podajemy te informacje w tym miejscu, link do social media, w tym przypadku jest to Twitter, jeżeli chodzi o mnie, link do tego tweeta również tutaj wklejony, no i rzut ekranu również wklejony, no i dajemy wyślij. No i teraz tak naprawdę musimy czekać na ewentualną nagrodę. Jeżeli zostaniemy wylosowani, no to mamy szansę na darmową kasę. Jeżeli nie, działamy dalej systematycznie, nie poddając się przy pierwszym niepowodzeniu, ok? Jeżeli jeszcze wcześniej nie korzystałeś, nie korzystałaś z airdropów, czy to na ByBit, czy na innych platformach i będzie to twoja pierwsza akcja, to nie zraź się tym, że na przykład nie zostaniesz wylosowany, wylosowana i nie zgarniesz kasy, ok? Działaj systematycznie, a po czasie może się okazać, że ta kasa będzie spływać na różne konta, nawet nie wiedząc tak naprawdę za co, bo po prostu tego nie jesteśmy w stanie spamiętać. A jak dobrze widzicie, takie akcje trwają naprawdę dwie trzy minutki, wystarczy wykonać kilka prostych zadań, nawet nie trzeba poświęcić za dużo na to czasu, a po czasie fajna kasa spływa, tak jak mówię, na nasze konta. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że uda nam się zgarnąć kolejną kasę od giełdy ByBit. Jeżeli to nagranie było wartościowe, było pomocne, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!